Dzień dobry. Ja nazywam się Anna Wysocka, na co dzień pracuję w Bibliotece Publicznej w Piasecznie. Jestem także członkinią Stowarzyszenia LABiB. Dzisiaj poprowadzę dla Państwa webinarium informacyjne o nowym projekcie Stowarzyszenia LABiB, pilotażowym programie szkoleniowym Laboratorium Biblioteka Przyszłości. Projekt realizowany jest przez Stowarzyszenie LABiB, a partnerem strategicznym projektu jest Fundacja Rozwoju Społeczeństwa Informacyjnego. Co to jest Laboratorium Biblioteka Przyszłości? Jest to innowacyjny projekt szkoleniowy oparty na diagnozie potrzeb przeprowadzonej wśród pracowników bibliotek publicznych. Diagnozę tą opracowaliśmy na podstawie badania internetowego przeprowadzonego na ponad 400, wzięło w niej udział ponad 400 osób. Celem tego badania było sprawdzenie, czy dostępne na rynku szkolenia odpowiadają na potrzeby pracowników bibliotek, a także w jakich obszarach chcieliby się szkolić. I na podstawie tej ankiety opracowaliśmy diagnozę, która pozwoliła wybrać podstawowe bloki tematyczne i preferencje pracowników bibliotek, i które uwzględniliśmy opracowując program kursu. Idea programu to zapewnienie dostępu do praktycznej i aktualnej wiedzy niezbędnej w pracy nowoczesnego bibliotekarza, także kompetencji cyfrowych, co obecnie bardzo ważne. Nasz kurs składa się z trzech modułów przeprowadzonych online. Każdy z tych modułów porusza bardzo ważny obszar funkcjonowania bibliotek. I te obszary, te moduły to organizacja pracy biblioteki, animacja społeczno-kulturalna oraz promocja i marketing w bibliotece. Podczas pilotażu każda osoba uczestnicząca w tym projekcie wybiera tylko jeden moduł. Jeden moduł składa się z 30 godzin. Uczestniczy w weekendowych blokach szkoleniowych. Jest to sobota, niedziela, w godzinach 10-15. W stałych grupach 15-osobowych. I wszyscy zainteresowani mogą wziąć w samplingach trenerskich, o czym też za chwilkę w maju, które się odbędą, a także w webinariach otwartych, które odbędą się w listopadzie. Teraz dla kogo? Dla kogo przygotowaliśmy ten pilotaż? Czyli tak, mogą wziąć wszystkie osoby zainteresowane, pracujące w bibliotekach i bez względu na rodzaj biblioteki i wielkość miejscowości, w jakiej się mieści ta biblioteka. Czyli program dla wszystkich, natomiast wszystkich, ale z wyjątkiem osób, które uczestniczą w projekcie Biblioteka Online 2, który już jest tak, nabór ogłoszony, każdy wie, jaka biblioteka się dostała, a także w piątej rundzie programu rozwoju bibliotek. Tutaj wyniki będą już niedługo i takie mamy zastrzeżenia. A czego oczekujemy? Oczekujemy przede wszystkim chęci, tak, szkolenia się i rozwoju osobistego, zawodowego, obowiązkowego też uczestnictwa we wszystkich zjazdach w ramach wybranego modułu, aktywnego udziału w zajęciach i wykonywania zadań domowych. A co oferujemy? Oferujemy udział w innowacyjnym projekcie szkoleniowym, który uzupełnia wiedzę akademicką z zakresu pracy w bibliotece o elementy praktyczne i wyniki branżowe. Jest to wiedza głównie praktyczna i aktualna. Webinaria, warsztaty i konsultacje będą prowadzone przez doświadczone trenerki trenerów ze Stowarzyszenia LABiB, a najaktywniejsze osoby zaprosimy do współprowadzenia listopadowych webinariów otwartych. To bardzo dobra okazja, żeby sprawdzić się, zobaczyć w ogóle, jak to jest po drugiej stronie ekranu, jak się prezentuje, bo to zupełnie inne doświadczenie, więc świetna okazja do zdobycia też nowych umiejętności. Jakie formy pracy przewidujemy w tym programie szkoleniowym? To webinaria, warsztaty online, zadania domowe i współprowadzenie tych zajęć, tych webinarów listopadowych, a także będzie taka grupa na Facebooku dla osób uczestniczących w projekcie, żeby wymieniać się doświadczeniami, żeby był kontakt z trenerami. Czas trwania projektu to maj do grudnia tego roku 2021. I teraz tak, ważne daty, a potem całe kalendarium pokażemy. Czyli ważne daty. Za tydzień, także w poniedziałek 17 maja o godzinie 18 będą samplingi trenerskie, czyli uchylamy rąbka tajemnicy, o czym będą poszczególne moduły, tak, przedstawimy skrót, tak króciutko o każdym module, o czym będziemy mówić, co poruszać i także przedstawimy narzędziownik, który będzie w każdym module, no takie narzędzia potrzebne do korzystania, tak, co nam się przydaje w bibliotece, więc tu jest bardzo ważna data, żeby po prostu jeszcze więcej się dowiedzieć i wtedy podjąć decyzję o udziale. Od 18 maja do 28 maja mamy rekrutację, a 7 czerwca ogłoszenie wyników. Więc to są najważniejsze teraz takie najbliższe daty, żeby się zapoznać z tą naszą ofertą, o co w ogóle chodzi, czy w ogóle możemy, tak, podjąć się tej rekrutacji i za chwilę też kalendarium, które pokażę, w jakich godzinach zaplanowaliśmy i terminach oczywiście zaplanowaliśmy.
Szkolenia i kalendarium po kolei. Czyli tak, tu już wspomnieliśmy, 10 maja to dzisiaj, webinar informacyjny, 17 maja, godzina 18, samplingi trenerskie i 18-28 maja rekrutacja. Idziemy dalej, czerwiec. I w czerwcu, już jak mówiliśmy, 7 czerwca ogłoszenie wyników i już w czerwcu także rozpoczynamy moduły, tak? Pierwsze zajęcia z każdego modułu i mamy tutaj daty. Pierwszy moduł, tak, 12-13 czerwca, drugi moduł jest 26-27 czerwca, trzeci moduł 19-20 czerwca. Dlaczego takie godziny? 9 albo 10 do 15. Pierwsze moduły, pierwsze zajęcia, tak jak 12, 19 i 26 czerwca. Chcemy też Was poznać, chcemy się troszeczkę, na ile to możliwe, zintegrować i dlatego będzie, po prostu rozpoczynamy to wcześniej, żeby była integracja, żeby się poznać z grupą i pracować w niej przez te wszystkie trzy zjazdy. Więc dlatego 9, natomiast każde kolejne zjazdy rozpoczynają się od godziny 10 i trwają do godziny 15. Kolejne terminy to jest wrzesień i tutaj także mamy terminy do każdego modułu, 11 września, 18, 19, 25, 26 września do poszczególnych modułów. Tak samo w październiku. Tak wyświetlę na chwilę. I tutaj jeszcze dla podsumowania takiego, żeby może łatwiej to było spojrzeć na to, bo pamiętamy, wybieramy jeden moduł tylko, tak? Myślimy, że może promocja i marketing biblioteki przydałby się nam najbardziej, albo animacja społeczno-kulturowa, tak? To patrzymy, jakie te terminy są, czy możemy w nich uczestniczyć w danym terminie, no i czy te godziny nam też pasują oczywiście, bo obecność jest obowiązkowa, więc chcielibyśmy, żeby Wam to pasowało, dlatego ustaliliśmy wszystko wcześniej, żebyście mogli spojrzeć, czy wszystko będzie odpowiednie dla Was. Dobrze. Co do kalendarium i konsultacji z trenerami, o których wspominałam, te konsultacje będą ustalane już indywidualnie według po prostu potrzeb osób z danego modułu. I co jeszcze zostało? W listopadzie mamy 3 webinaria otwarte, które będą prowadzone, współprowadzone przez osoby uczestniczące w kursie, oczywiście w tych tematach, w których są moduły, czyli organizacja pracy biblioteki, promocja i marketing w bibliotece i animacja społeczno-kulturalna.
Jesteście już ciekawi, co w każdym module zaplanowaliśmy, to takie bloki tematyczne, można powiedzieć. Pierwszy moduł, organizacja pracy biblioteki, o czym będziemy rozmawiać? Praca w zespole i z zespołem, obsługa czytelnika i także w tym dla osób ze specjalnymi potrzebami, prawne aspekty funkcjonowania bibliotek, etyka zawodu bibliotekarza, kontrola zarządca i bezpieczeństwo biblioteki, czy pisanie projektów. Kolejny moduł biblioteczny public relation, element 2, strategia komunikacji instytucji, komunikacja z użytkownikami, w tym komunikacja online, o mediach społecznościowych różnych i tworzeniu materiałów promocyjnych. I moduł trzeci, animacja społeczno-kulturalna. Tu poruszymy aktywizację użytkowników, różne grupy docelowe, będzie o animacji, budowaniu społeczności, relacji, o tworzeniu wydarzeń online, praca z użytkownikami ze specjalnymi potrzebami, o obcokrajowcach w bibliotece, o wolontariacie tutaj też opowiemy. I jeszcze wspominając jeszcze raz, każdemu modułowi towarzyszą konsultacje, terminy ustalamy osobno. Tak samo w każdym z tych modułów będzie narzędziownik, czyli taki blok wprowadzający właśnie do korzystania z narzędzi online, ułatwiających realizację też zadań omawianych w module i który się na pewno przyda w dalszej pracy biblioteki i działań wokół niej. Dobrze. I tak, i tutaj pytania, przeszliśmy już do pytań, ale już słyszałam, że trzeba powtórzyć o tych terminach, bo to jest bardzo ważne. Ja myślę, że sobie tutaj wrócimy do tego i tak to zostawię na chwilkę. My to oczywiście opublikujemy, to wszystko będzie czy na Facebooku, te wszystkie dane, żeby po prostu się zastanowić na spokojnie, przemyśleć. Tak samo na stronie labib.pl, labib.team, więc te wszystkie już szczegółowe informacje tam zamieścimy, żeby sobie na spokojnie jeszcze przemyśleć. 17, następny poniedziałek, godzina 18, samplingi trenerskie, czyli takie zajawki, tak, o czym będą dane moduły, czy po prostu to, co zaplanowaliśmy na podstawie tej diagnozy, spełnia Wasze też oczekiwania co do tego programu. No i wtedy już decydujecie się, czy bierzecie udział w rekrutacji i zachęcamy Was serdecznie do udziału.